Temat elewacji jest tematem bardzo szerokim i tematem, który można poruszać w każdą możliwą stronę. A ważną rzeczą jest to, żeby zrozumieć, czym tak naprawdę jest elewacja. Elewacja to jest wszystko od konstrukcji, czyli od muru konstrukcyjnego, czyli od ściany na zewnątrz, prawda? To już jest elewacja. W momencie, jeżeli powiecie, że będziecie sobie robili elewację, to nie będziecie robili tak naprawdę tylko i wyłącznie tynku, tylko i wyłącznie kamienia, tylko robicie całość, prawda? A dzisiaj poszperamy sobie po YouTubie. Ja bym chciał poruszyć temat blacha na rąbek stojący. Temat, czy to dobry pomysł? Ci Państwo tutaj opowiadają o tej blaszce. Blacha na rąbek, co trzeba wiedzieć. I ja poszukam jeszcze jednej części. Tu mamy kryć dachu podczas wichury. Powiem tak, blacha na rąbek stojący jest bardzo fajnym materiałem. Można jak najbardziej z niego skorzystać. Obróbki blacharskie to nie to, Ruki Classic to nie to. Zaraz sobie znajdziemy. Dach na rąbek stojący, zakończenie rąbka. Jest taki bardzo fajny film, na który można trafić. Zaraz zobaczymy, ile osób przewinie do przodu, ale tak naprawdę wydaje mi się, że wszyscy będą teraz przesuwali do przodu. Może elewacja, może znajdzie, może nie znajdzie. Zaraz sobie zobaczymy. Tu mamy montaż paneli. Elewacja wykonana z blachy. Kurde, nie pamiętam, który to był film, ale jest bardzo fajny film, nawet mam go na telefon ściągnięty, nawet powiedzmy, że przegrany. A tu tematy polityczne, które nas nie interesują i zaraz sobie zobaczymy, który tych filmów.
I dużo takich dachów i takich domów przede wszystkim z takimi dachami, z taką blachą sobie obejrzeliśmy gdzieś tam po drodze, prawda?
Na pewno takie domy były dla nas inspiracją, a później jak już zdecydowaliśmy, czy jak zastanawialiśmy się
Nie, to nie jest ten. Idziemy dalej.
Lipa będzie z podawaniem blachy.
Generalnie, jeżeli my mamy tego rodzaju dom, czyli mamy gołą ścianę, jeżeli chcemy zdecydować się na blachę na rąbek na elewacji, możemy to zrobić w bardzo fajny, prosty sposób, a zaraz postaram się Wam znaleźć jak, potem to przytnę. Tutaj mamy montaż panela elewacyjnego wykonany przez Adriana Wernera Lucifer. Zauważcie, że tutaj mamy pełny stelaż, prawda? I ten stelaż, który tutaj się pojawia, To my w tym momencie mamy, o, tutaj mamy tak naprawdę to jest element pod tytułem stelaż krzyżowy. Stelaż krzyżowy można, czy stosuje się na przykład przy desce, która będzie zrobiona w pionie, czy przy innych tego typu elementach. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że tutaj mamy najpierw pierwszą część stelaża, która jest w pionie, później mamy elementy w poziomie i te deski są na tyle szerokie, żeby mogły sobie z dylatacją, żeby mogły pracować, a z drugiej strony po to, żebyśmy mogli to zamontować. Ważnym elementem, który tutaj mamy przy montażu takiego panela, z jednej to jest strony to jest oczywiście dokładność, z drugiej strony tu mamy kolejne etapy prac, które musimy krok po kroku, czy jeden po drugim musimy wykonywać, ale ważne jest to, żeby to wszystko nie było wykonane całkowicie na sztywno. Jeżeli ta blacha będzie przymocowana na sztywno, no to tak naprawdę ona nam się pognie jak folia, jak papierek z cukierka. Gościu tutaj bardzo fajnie to montuje. Krok po kroku Roman buduje, Tomasz buduje, Adrian buduje i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te osoby budują, bardzo fajnie to pokazują, ale nie to jest sensem tego, co chciałbym Wam pokazać. Może to będzie to, a jak nie, to zaraz sobie poszukamy. Tu mamy budynek, który jest całkowicie z blachy. I teraz ważną rzeczą, o której należy pamiętać, to z jednej strony mamy okna, z drugiej strony mamy kominy, z trzeciej strony mamy właśnie końcówkę tego dachu, mamy rynnę, która jest schowana i później mamy również na stelażu, który tutaj widzimy, prawda? Mamy tą naszą blachę, następnie trzeba to wszystko jeszcze obrobić i zgodnie ze sztuką powinniśmy mieć to zrobione w taki sposób, że mamy to zrobione na standardowym stelażu, mamy wełnę mineralną, ta wełna jest z fartuchem i tak dalej, i tak dalej. Generalnie chodzi o to, żeby to było zrobione zgodnie ze sztuką budowlaną. A teraz znajdę Wam film, w którym nie do końca ta sztuka budowlana według mnie jest zachowana, ale budynek jest zrobiony w bardzo fajnym stylu. Także dajcie mi sekundę.
Bardzo dobrze trafiłeś.
Dobra, i teraz mamy Harbut, mamy film, o którym mi chodziło i chciałem Wam ten film pokazać. Generalnie panowie, panie, generalnie ekipa robi budynek. Mamy pana, który nam to wszystko tłumaczy i mamy elewację z wełny skalnej. No przynajmniej tak mi się wydaje, bo nie znalazłem opisu. Tutaj oczywiście komentarzy jest dużo. Są komentarze pozytywne, są komentarze trochę mniej pozytywne. A generalnie wszyscy są bardzo mocno zainteresowani. Dla mnie fascynujące jest to tak naprawdę, że panowie przykładają kątówkę wiercą O, mamy wywrócone. Teraz idzie kołeczek na szybki montaż. Czyli wsadzamy i zaraz będziemy, a właśnie, pek, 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 pek. Teraz bierzemy sobie środek i fru i lecimy. Widać, nie widać, nie widać. I w tym momencie lecimy z montażem. Pan to w tym momencie dokręca bardzo ładnie, pięknie i na temat. I to w taki sposób zostaje. To jest wersja prostsza do wykonania niż zalecany przez niektórych wykonawców stelaż pod tytułem stelaż z kotwami chemicznymi. Prawda? Kotwy chemiczne fajne, tylko zrobienie tego to jest rany boskie. No. Mamy, pan robi pierwszą część i leci w tym momencie po całości. I w momencie, jeżeli jak sobie poszukacie, to możecie sobie obejrzeć w całości. W momencie, jak skończę już z tą częścią pionową, idziemy z folią.
Pasek membrany. Nawiercamy sobie, żeby nie rozrywało łat kontrłat i przykręcamy.
Generalnie przez kolejne 5 minut kręci, dokręca. W momencie, jeżeli mamy
No jak chcesz, to obcinaj przed.
ten fartuch zrobiony, mamy takera, mamy w tym momencie część stelażu, która jest w poziomie.
10. Tylko ja wiesz, jakbym dobił, to już byś miał równiutko.
Pamiętajcie, najpierw mamy wełnę, potem mamy elementy w pionie, później mamy membranę, na to nakładamy elementy w poziomie.
Byś pod skosem nie ten. Tutaj.
I tak przygotowana elewacja, już abstrahując na razie od wygięcia tego dalej na styropian. Tutaj będziemy widzieli, jak panowie się bardzo fajnie męczą nad tym. Nie?
Tarara, tarara.
Mamy styropian, mamy połączenie z wełną. Na to w tym momencie później przychodzi blacha na rąbek. Jest to zamontowane w taki czy inny sposób. Mnie tak naprawdę przerażają niektóre detale wykonawcze, czyli na przykład wystająca główka. Dla mnie fizycznie po wywierceniu dziury powinien być jeszcze zrobiony frez na to, żeby ta główka cała nam się schowała, żebyśmy tutaj otrzymali piękną, prostą powierzchnię i żebyśmy z tym nie mieli problemu. A teraz kwestia, chciałbym Wam przedstawić osobę, którą bardzo szanuję, którą bardzo lubię, którą uwielbiam słuchać. I ta osoba powie Wam coś na temat elewacji z blachy ogólnie, ale jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej, to to jest człowiek, który zjadł na tym zęby, a nie jest wykonawcą.
Budowa krok po kroku. Teoretycznie wydaje się to bardzo łatwe. Weźmy przykład tych oto domków, które mamy tutaj obok siebie. W jednym przypadku elewacja drewniana, w drugim zaś elewacja stalowa. Oczywiście pamiętajcie, że w przypadku elewacji stalowej musi być zastosowana odpowiednia membrana, ponieważ temperatura powoduje, że blacha zwyczajnie strzela. W przypadku elewacji drewnianej mamy obowiązki jej impregnowania i
Teraz z tym strzelaniem z tej blachy chodzi o to, że jeżeli jest wysoka temperatura, to stal się delikatnie rozszerza. Ona potrzebuje mieć miejsca na pracę, tak samo jak podbitka z PVC, tak samo jak wszelkiego rodzaju panele PVC, które zastosowalibyśmy na elewacji. One potrzebują miejsca na to, żeby pracować. Jeżeli mamy sytuację taką, że w dzień mamy ciepło, a później nagle się robi 5, 7, 10 stopni mniej, to w tym momencie to nam będzie gwałtownie pracowało i będzie nam strzelało. To jest też to, o czym mówiłem, że jeżeli zamocujemy blachę na sztywno, ona w tym momencie będzie się wyginała.
dbania o nią. Jeżeli chcesz dowiedzieć się o problemach, błędach i rozwiązaniach tych problemów i błędów, zapraszam 19 kwietnia na najbliższe szkolenie online właśnie z budowy krok
No i to już było, to także nie musimy się na to zapisywać, a dlatego, że to już fizycznie było. Jeżeli poszukacie, przeszukacie YouTube'a, przeszukacie internet, tak naprawdę osób, które budują, osób, które robią to z blachy, robią to z czegokolwiek innego, czy osoby, czy dekarzy, którzy zapieprzają z kamerkami po dachach, jest naprawdę ogrom. Jest w czym wybierać, można sobie znaleźć swojego youtubera, można sobie znaleźć swoją ekipę, którą będziemy obserwować i będziemy bogatsi o wiedzę, którą musimy zastosować. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy. Jeżeli wy nie widzicie rynny na elewacji, to nie znaczy, że jej nie ma. Nikt przy zdrowych zmysłach nie zastosuje metody takiej, że mamy dach, prawda? Nie mamy tutaj żadnego otworu, żadnej szczeliny, tylko woda nam spływa na ścianę, schodzi nam w dół i dopiero na dole mamy rynienkę. To jest abstrakcja pokazywana na potrzeby klienta, tylko i wyłącznie na to, żeby wyciszymy tego pana.
Dzień dobry, dzień
To jest pokazywane po to, żeby to fajnie wyglądało, żeby to elegancko wyglądało. Fizycznie jest to bardzo niebezpieczne. Pamiętajmy, że mamy po drodze okna, mamy po drodze drzwi. To wszystko ma swoje obróbki, to wszystko ma swoje opierzenia i to trzeba zrobić, prawda? Woda jest jak dzieci z przedszkola. Wszędzie tam, gdzie mogą, tam wlezą, nie? I w tym momencie, jeżeli chcecie kogoś posłuchać, posłuchajcie osoby, która wie, o czym mówi i pokażę wam, jak taka budowa będzie wyglądała. Pokażę wam, jak takie detale będą wyglądały. I posłuchajcie wykonawcy, który fizycznie to już kiedyś robił.
Na polskim rynku zdarzają nam się wykonawcy, którzy fizycznie nigdy tego nie robili, nigdy stelaże nie robili i będą chcieli Wam zrobić to w taki sposób, żeby dla nich było dobrze. Pamiętajcie też, że każdy wykonawca musi Wam dać ustawową gwarancję, i w momencie, jeżeli mamy tą gwarancję, to mamy gwarancję na roboty przez tego wykonawcę, prawda? Więc tego należy pilnować, tego sobie należy pilnować między innymi poprzez zawarcie stosownej umowy. Ja myślę, że tym pięknym akcentem zakończę dzisiejsze wywody, a wy sobie obejrzyjcie ten film, obejrzyjcie sobie ten poprzedni film i zapraszam do subskrybowania kanału Pawła Preisnera. Pozdrawiam serdecznie.